Witam serdecznie w kolejnym odcinku z warsztatu. Przyszła taka duża paczka. W paczce jest korowarka do przewodów. Dostałem ją do testów, więc wyciągniemy, zobaczymy, jak ona wygląda. Sporawa jest. Wyciągniemy, zobaczymy, jak ona wygląda, do czego się to nadaje. Wszystko przyszło z firmy vevor. Tam gdzieś sobie lata ten napis teraz. Jest to przede wszystkim elektryczna korowarka. Jak to działa, jak to wygląda, nie wiem. Otwieramy i patrzymy. Jeszcze się popsuł statyw. Zapakowana solidnie.
O, instrukcja.
I mamy instrukcję. O, widzicie.
To już coś jest.
Ha, tu jeszcze co.
To będziemy czytać.
Vevor, instrukcja, klucz do regulacji i coś. Dobra, maszyna wyciągnięta. Wizualnie co mogę powiedzieć? Że wygląda bardzo ładnie, estetycznie.
Estetycznie.
Naprawdę yy, wizualnie tu nie ma się do czego, do czego się przyczepić. Waży około trzynastu kilogramów. Yy, tak jak mówiłem, firma vevor. Waży około trzynastu kilogramów. Yy, moc sto osiemdziesiąt watów silnika, tysiąc czterysta obrotów na minutę. Tutaj wam pokażę tabliczkę. O, to na pewno będziecie widzieć.
Poczekaj, Marcin, ja podniosę do góry pod światło, a ty będziesz no. A ty... O, o, o.
Wszystko zaparowane jeszcze jest. Patrzcie, teraz będzie widać. O, teraz widzicie, jak ktoś chce, może sobie spauzować, oczywiście na dwieście dwadzieścia. Yy, wizualnie naprawdę, co mogę powiedzieć, że jest bardzo, bardzo estetyczne wykonanie.
Podstawa jest plastikowa.
O, to jest, to oczywiście jest, to oczywiście już mogę powiedzieć, że jest minus, aczkolwiek, wiecie, myślę, że oni po prostu chcieli zejść z wagi.
Wszystko plastikowe.
No, po prostu trzeba trzymać przy włączaniu. Ech, kolejna rzecz. To też jest plastik. Według mnie to powinno być metalowe.
Podstawa też.
To powinno...
Jakiś odlew może, czy...
Odlew, no, odlew plastikowy sto procent.
Tak.
Ale według mnie to powinno być metalowe, dobra, ale nie testowałem, nic nie mówię, zobaczymy, jak to pójdzie. E, tam w środku widzicie jest nóż, tutaj są e, otwory na przewody. I teraz tak, teoretycznie przewód jest od półtora e, milimetra do dwudziestu pięciu milimetrów.
Tak jest w instrukcji.
Tak jest w instrukcji, którą taką żeśmy dostali.
Do tego są rękawiczki.
Rękawiczki, drugie, druga przejścióweczka tutaj. I najważniejsze,
I nóż.
e, firma vevor dała do kompletu drugi nóż, jakby tamten przypadkiem się stępił. To jest bardzo duży plus, bo te noże są dość drogie. A teraz szybka prezentacja wizualna. No i dobra, e, co jeszcze? Tutaj jest regulacja noża. Popuszczamy sobie tą śrubę i regulujemy tą... O matko! Jaki przewód ma tam wejść. Tu będzie widać, o. No i dobra. Bierzemy jakiś przewód, spróbujemy to przeregulować i zobaczymy, czy to tnie, czy to nie tnie. Dobra, uwaga, włączam pierwszy raz. Co już mogę powiedzieć, że bardzo fajnie, bo silnik jest bardzo cichy. No i tutaj teraz powinniście zobaczyć, albo nie zobaczycie, o, zobaczycie, że to się wszystko obraca ładnie, pięknie. No i weźmiemy pierwszy z brzegu przewód, jaki jest naszykowany jakiś. Mam taki, o, powiedzmy mam taki przewodzik, trochę go podprostujemy jeszcze. Pierwsza sztuka.
Ja będę...
To nie, to nie jest jeszcze dobrze przeregulowane.
Ja potrzymam ci.
Oho.
O!
Tyle przecięło, a dalej nie przecięło. A wiecie dlaczego nie przecięło? Ponieważ tam w środku ucieka sobie. Wiecie co? Zdejmiemy tą osłonkę, żebyście mieli mniej więcej obraz, o czym ja mówię. Tak to wygląda w środku. No i jeżeli tu włożymy przewód, to teoretycznie to idzie. Ale dlaczego on ucieka tutaj na bok? Nie tnie do końca, tylko ucieka. Ona jak najbardziej tnie, nóż jest ostry, tylko dlaczego przewód ucieka na boki?
Za ten nóż czy nie jest luźny?
Oho, patrzcie.
Poczekaj. Weź no, wyłącz, wyłącz przewód, ja tam palca wsadzę.
Wiecie co? Zaraz wam tu coś pokażę. To jest, powiem tak, to jest bardzo dobra maszyna, ale myślę, że jest kwestia konstrukcyjna.
Tutaj.
Nie taka, jak powinna być.
Ej, to jest, to jest straszny luz.
Ten nóż się, ten nóż się rusza, zobaczcie, patrzcie.
Nie wiem.
No nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to, ja to czuję.
Ja to...
On się rusza. Jak on się rusza, no to jak będzie przechodził przewód? Nie będzie przechodził.
No teraz może pokaż.
O, nawet słychać. Dobra, teraz trzeba zdjąć to, zobaczymy, o co tam chodzi. Zdjąłem tą osłonkę i teraz tak. Tu nigdzie nic się nie rusza, patrzcie. Natomiast nóż się tutaj rusza. I wydaje mi się, że to jest przyczyna tego, że on ucieka. O.
No podłóż. Włączyć?
Nie, nie, nie. No bo tak, nóż stoi w miejscu, to się obraca, a przewód wychodzi bokiem, ponieważ jak dostanie tu opór, to nóż idzie w jedną albo w drugą stronę.
A to to... No o. Tak jak... On tutaj załapie teraz, a później się przekręci i tu ucieka.
Myślę, że jest to kwestia regulacji, może dokręcenia tego noża, bo tutaj nic nie lata, tu jest wszystko tak, jak powinno być. Wydaje mi się, że może jakaś kwestia doregulowania tej maszyny. Ogólnie maszyna jest całkiem niezła, natomiast moim osobistym zdaniem,
Głównie chodzi, żeby...
żeby to wyregulować, trzeba to chyba wyregulować. Tak mi się wydaje. Trochę się tutaj z tym bawimy i co mogę powiedzieć?
Tak samo.
Przeciąć przecięło, przecięło. Ale wiecie, w czym jest problem, że to ucieka, e, przewód prawo-lewo wychodzi z ostrza? E, w konstrukcji tego. Wydaje mi się, że dlatego, że jest to plastikowe, a oni pewnie zrobili to plastik z tego względu, żeby uciec z wagi, bo to i tak już swoje waży. I teraz tak, e, z racji, że to jest tworzywo niemetalowe, to się robi w trakcie, gdzie przewód, to robi się coś takiego. Zblokowaliśmy tutaj, żeby to się nie ruszało, nie chodziło prawo-lewo. No i co? Weźmiemy przewód jeszcze jeden. Mam tu naszykowany, podprostuję go tylko chwilę.
Już.
I jeszcze jedna rzecz. Ten przewód trzeba trzymać cały, czy, cały czas praktycznie prosto, jak gdzie nóż. No i patrzcie. Powinno go przeciąć.
No i przecięło. Bezproblemowo. Wezmę teraz na żywca, żeby nie było, że gadam głupoty. Następny, bez cięcia. Trzymam przewód. Tak ogólnie to powinno się ją przytwierdzić do blatu. Trzymam przewód.
Nie.
I tnie. No i przecięło. Czyli tak testowo, jeżeli by ta obudowa była według mnie metalowa, byłoby dużo lepiej. No dobra, ale już ja z racji, że jest to jest zrobione jak jest, trzeba po prostu według mnie zblokować, żeby to nie chodziło prawo, lewo. E, tu sobie to założyć, trzymać go cały czas tak jak idzie tutaj, prosto i ona wtedy będzie przecinać. Takie jest moje, takie jest moje skromne zdanie. I co jeszcze mogę powiedzieć? Tak nie róbcie oczywiście, nie? My to robimy testowo, żeby sprawdzić tą maszynę, ponieważ dostałem ją do testów, więc ją testuję. Więc co?
Pokazową.
Montujemy to i zobaczymy, jak to pójdzie, jak będzie wszystko zmontowane. A maszynka jest złożona docelowo tak, jak powinna być. I spróbujemy teraz, żeby ona za bardzo tutaj nie miała luzu. Będę trzymał i zobaczymy po zblokowaniu trochę tego, jak ona pójdzie. Dobra, włączamy maszynkę.
Obraca się w koło.
Trochę tak, trochę się obróciło. Puszczę, puścimy ją jeszcze raz. I to jest linka, a nie drut, bo ta maszyna jest ogólnie napisane, że jest do drutu.
Druga strona. Tak będzie.
No i przecięło. Zobaczcie, ile już tego tutaj naciąłem w dosłownie chwilę. Czyli co mogę powiedzieć? E, moja opinia końcowa. Na włącznik trzeba uważać. Trzeba po prostu włączając, e, włączając trzymać ten plastik, żeby tego nie złamać.
Tak, o.
O, dokładnie.
Tak, tak, tak wyłączać.
E, konstrukcyjnie jest bardzo dobra. E, wizualnie jeszcze lepiej.
Wizualnie tak samo. Poprawić tylko ten stojan z tymi saniami tu w środku.
Trzeba poprawić tak, mocowanie e, noża, żeby on nie chodził prawo, lewo. My mamy już taką małą koncepcję na to.
Patent coś tam.
E, wykorzystamy to jeszcze w innym filmie. A tą chwilę jest trochę zblokowany, aczkolwiek jeszcze się rusza. Według mnie Jak ktoś ma bardzo dużo przewodu o jednej grubości, dobrze to wyreguluje, to jest w stanie przepuścić na tym dość dużo miedzi.
Mówimy linkę.
Wiecie co? Według mnie to jeszcze powinno być przezroczyste. Bo nie widać, ja teraz muszę tak cudować, żeby widzieć. A jakby to było przezroczyste, to bym widział, czy ona, czy ten przewód idzie środkiem, czy nie idzie. Dobra, kończąc ten film, według mnie do cienkich przewodów się to nie nadaje. Jeżeli ktoś ma gruby przewód, jak najbardziej, tak jak ten, e, jak najbardziej wyregulować ją dobrze, zniwelować ruszanie się noża i ta maszyna będzie działać.
Tak, tak.
Taka jest moja subiektywna ocena. E, każdy ma swoją, resztę zostawiam Wam. Myślę, że to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie łapki do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach, a ja sobie jeszcze tutaj poza kamerą oczywiście będę ją regulował. I myślę, że dojdę do tego, żeby ona działała tak, jak powinna. Pozdrawiam Was, cześć.